Jedną perspektywą jest to, co się dzieje w zamkniętej sali, gdzie my jesteśmy w naszej grupie, jest tam około 30 osób i ja. I wtedy ta komunikacja jest jednej osoby spośród 30 z jedną osobą prowadzącą. Natomiast wydaje mi się, że to jest istotne, żeby też zdawać sobie sprawę z tego, że ten człowiek, który prowadzi zajęcia, prowadzi zajęcia w kilku grupach i kiedy jesteśmy ze sobą w sali, to przemawiam jako jeden z 30. Ale jak piszę maila, to piszę maila jako jeden z 300. Więc to też powoduje <laughs> pewnego rodzaju we mnie jakąś taką zachętę, taką, nie wiem, może nawet trochę oczekiwanie, żeby korzystać z tej sytuacji, kiedy mój głos to jeden z 30, a nie jeden z 300. Żeby nawet doprowadzać do sytuacji, gdzie jesteśmy jeden na jeden i rozmawiamy ze sobą. I to jest dla mnie super istotne, żeby te konsultacje pozwalały mi poznawać te osoby i widzieć, jak im idzie i widzieć, czego potrzebują.